Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, drogie dzieci. Ksiądz arcybiskup Andrzej Karasiński. Najdroższe dzieci, dzisiaj mamy specjalną okazję, specjalny odcinek, ponieważ, jak wiecie, mamy nowego papieża. Radość wielka. Usłyszeliśmy Habemus Papam. Najdroższe dzieci, kto to jest papież? Teraz wam powiem. W Kościele katolickim mamy coś takiego jak hierarchię. Czyli zawsze ktoś jest nad kimś, jeśli chodzi o funkcję. I najważniejszą funkcją w życiu Kościoła rzymskokatolickiego jest funkcja papieża. Jego świątobliwość jest głową Kościoła rzymskokatolickiego. Jest następcą świętego Piotra, tego, którego szczątki mamy w Watykanie, we Włoszech, w Rzymie, w Watykanie. Dlaczego tak mówię? Dlatego, że najpierw musimy polecieć do Włoch, do Rzymu, żeby dojechać do Watykanu. Watykan to najmniejsze państwo na świecie. Ale wracając do naszego umiłowanego papieża Leona XIV, chciałbym wam powiedzieć, że jego serdeczność, jego uśmiech, jego troska o Kościół od pierwszych chwil wydała się być widoczną. Drogie dzieci, ten odcinek będzie krótki. Proszę was, módlmy się za naszego papieża Leona XIV, aby Duch Święty pomógł naszemu papieżowi, Leonowi XIV, prowadzić Kościół drogą prawdy, miłości i miłosierdzia.
Pozdrawiam Was, najdroższe dzieci. Jeśli oglądacie rano, życzę Wam miłego, radosnego dnia. Jeśli wieczorem, spokojnych i błogosławionych snów. Pan z Wami i z duchem Twoim. Niech imię Pańskie będzie błogosławione, teraz i na wieki. Wspomożenie nasze w imieniu Pana, który stworzył niebo i ziemię. Niech nas wszystkich błogosławi nasz najdroższy Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Do zobaczenia, kochane dzieci.